Co by mógł pan doktor powiedzieć o pewnej strategii, jaką ma w planach zrealizować Sławomir Mentzen?
To jest taka strategia, moim zdaniem głównie PR-owa. Jest taki problem w ogóle z wyborami prezydenckimi w Polsce i z obietnicami kandydatów w tych wyborach, że oni mają tendencję do mówienia o tym, co zrobią, w zasadzie kompletnie w oderwaniu od kompetencji prezydenta. Prezydent nie ma żadnych uprawnień, jeżeli chodzi o prowadzenie polityki wewnętrznej. Oczywiście może składać projekty ustaw, natomiast wszystkie jego akty w tym zakresie muszą mieć kontrasygnatę premiera. Nie posiada też żadnego takiego instrumentarium w postaci ministerstw na przykład, które mogłyby służyć mu do budowania jakiejś polityki w zakresie, nie wiem, edukacji, polityki społecznej. Poza w zasadzie polityką obronną i prezydent ma do tego BBN, elementami polityki zagranicznej. Tutaj tych uprawnień prezydent nie ma. Jeden z kandydatów, tak jak pan powiedział, mówi, że to jest prosty mechanizm, tak, no bo albo będą mnie słuchali, albo będę wetował ich ustawę. Po pierwsze, to jest no, oczywiste jakby postawienie prezydenta w takiej pozakonstytucyjnej roli. No śmiem wątpić, żeby to była strategia skuteczna i moim zdaniem najlepszym dowodem na to, że taka strategia jest nieskuteczna, jest to, co widzimy w tej chwili.